Następny bohater tak naprawdę może być Państwu znajomy i to właśnie ze zbliżeń, bo pan Karol Górski, dyrektor Bydgoskiej Poczty, nieraz był gościem w zbliżeniach i zobaczmy, czym zajmuje się po godzinach pracy. Ja tylko dodam, nie będzie to filatelistyka.
Od wielu lat urzędnik państwowy, a prywatnie miłośnik fotografii?
Oczywiście tak. Ja powiem tak, fotografia, robienie filmów, nagrywanie naszego najbliższego otoczenia, można w ten sposób dostrzec piękno, które jest wokół nas, bo tak naprawdę można dostrzec i zieleń, przyrodę, czy jakieś zwierzęta, ale też i infrastruktura, która jest wokół nas. Ja pracując w Poczcie Polskiej zacząłem pierwsze nagrywanie filmów i zdjęć właśnie od dokumentowania naszych budynków pocztowych i od tego się jakby to zaczęło.
Jak narodziła się ta pasja?
Myślę, że to już w pewnych początkach lat dzieciństwa, kiedy podglądałem tatę, właśnie jego aparaty, jak robił zdjęcia, jak je wywoływał, bo wtedy nie było tych cyfrowych. Pierwsze kamery, które miał i nagrywał filmy, imprezy rodzinne nagrywał. Wtedy już jakby to pierwsze zainteresowanie pojawiło się. Ale ono z biegiem czasu w jakiś sposób gdzieś tam się wyciszyło, a jakiś czas temu, ileś lat temu, bliżej nieokreślony ten czas, myślę, że tutaj mocno też zaraził mnie tą pasją mój serdeczny przyjaciel Lech Grzywacz, który ukierunkował mnie też i w tych kwestiach związanych właśnie z fotografią i wiele od niego się właśnie w tym obszarze nauczyłem.
Budynki pocztowe, obiekty pocztowe kryją tajemnicę?
Kryją tajemnice i ja przyznam się szczerze, że bardzo lubię spotykać się z moimi poprzednikami, z byłymi dyrektorami, bo wtedy dużo też od nich jakby się nauczę, dowiem. Budynek Poczty Głównej w Bydgoszczy przy Jagiellońskiej 6, zespół budynków, bo i od ulicy Pocztowej on jest umiejscowiony i od ulicy Stary Port w samym sercu Bydgoszczy. Tam jest pewna wieża, wieżyczka, na której kiedyś funkcjonował właśnie telegraf. Tam była antena schowana i gdzie te telegrafy się wysyłało. To jest jedna rzecz, ale też i dla mnie takim wyznacznikiem dla upamiętnienia historii to jest zegar, który jest umiejscowiony w budynku Poczty Głównej w Bydgoszczy od właśnie Brdy, gdzie niegdyś był to taki zegar, gdzie mieszkańcy Bydgoszczy nastawiali swoje zegarki. On był wyznacznikiem czasu i Przez pewien czas tego zegara nie było, dlatego jakby za punkt honoru postanowiłem, że on musi wrócić. Ustaliliśmy też z konserwatorem zabytków jego kształt. Jest to trochę już inna konstrukcja, bo on jest technologicznie bardzo mocno zaawansowany. Co 9 sekund dostaje impuls satelit, które jakby poprawiają jego dokładność czasową, ale to jest ta historia, którą warto, myślę, wspomnieć.
Poza budynkami pocztowymi podgląda pan również przyrodę. Co to właściwie panu daje?
Daje mi to taką satysfakcję, ale też i docenienie tego, co jest wokół, docenienie świata wokół, to piękno, które tego świata wokół nas jest. Chociażby w niedzielę, w ostatnią niedzielę byłem w Borach Tucholskich, gdzie właśnie w gminie Lubanie, w gminie Cekcyn, w gminie Śliwice nagrywałem z lotu ptaka, pokazywałem te piękno tych okolic i myślę, że za niedługo na moim kanale się pojawią kolejne filmy.